Siemka, ja jestem Adacho i mam dla was kolejny odcinek Kakaroto! A w zasadzie to Kakarot, ale okej, nie wiem dlaczego mówię po japońsku. Japońska gra, a tłumaczenie angielskie. Kto wie, ten niech mi napisze. Ale nie o tym dzisiaj będziemy rozmawiać, ponieważ jak wiecie, w ostatnim odcinku pokonaliśmy Vegetę i dzisiaj postanowiłem, że przejdziemy od razu do sagi Namek, ze względu na to, że poboczne questy zrobiłem sobie poza odcinkiem. Chciałem trochę pofarmić, jak widzicie, coraz więcej mam tych kulek. Zrobiłem też, tak jak mówię, parę pobocznych questów i one, powiem szczerze, nie były ani trochę emocjonujące. Były osoby, które prosiły, żebym poświęcił trochę czasu na poboczne questy i żebym pokazał mniej więcej, jak to wygląda, ponieważ nie wiedzą, czy kupić grę, czy nie. Jeśli mam być szczery, to poboczne questy wcale nie są aż takim dużym plusem, więc to was by nie zachęciło. Jeśli macie mi za złe, że nie pokazałem, nie powiedziałem wam... Nie chcę wchodzić. Jeśli macie za złe, że nie powiedziałem wam, jak wyglądały poboczne questy, to powiem wam tak. Jeden quest wyglądał w ten sposób. Przed domem Chichi stał jej stary byczy Lucyfer i powiedział: Chichi jest smutno, idź zobacz, co się dzieje z Chichi. Wszedłem do domu, pogadałem z Chichi. Chichi powiedziała, że martwię się o ciebie, kochanku, bo lecisz w kosmos. Potem powiedziałem to, co powiedziała Chichi byczemu Lucyferowi i byczy Lucyfer powiedział: pozbierajmy jej warzywa i na pewno poprawimy jej humor. Pozbierałem te warzywa, w zasadzie nie musiałem ich zbierać, bo to były warzywa, które miałem już w ekwipunku, więc od razu powiedziałem mu, że je mam. Zaniosłem je Chichi, ona powiedziała: zajebiście, zrobimy obiad. I to jest cały quest. W zasadzie zrobiłem go w 2 minuty, bo jedynie tylko chodziłem od postaci do postaci i cutscenki oglądałem. Znaczy przewijałem tekst. Także uwierzcie mi, że lepszym pomysłem będzie przejście od razu do głównej fabuły, a jest już fabuła Namek, wszystkie questy poboczne zrobiłem, odblokowałem też trochę znaków duszy, które umieściłem na tablicach społeczności i tak dalej, i tak dalej, także
来たわね。どうし たんです、ブ ルマさん。ほら、今度ナメック星に行くじゃない？そのための宇宙船を改装してるんだけど、部品が不足してるのよね。
はあ。
孫くんも入院してて動けないし。だから、部品の素材集めをお願いしたいのよ。
podejrzewam, że jeszcze i tak nie będzie od razu wyprawy na Namek, ale miałem już ten film, że zaczął się wątek Namek, także że zaczniemy od tego, co nam gra oferuje
なるほど。わか りました。任せて ください、ブルマさん。オッケー。
do zrobienia.
じゃあ頼みたいのは。
Dryferyt miękinium termofit. Co to kurwa jest?
それじゃ、よろしくね。
Czy ja mam takie rzeczy jej przynieść? Trochę mi się to nie podoba. Bierz części kapsuły. A dobra, widzę, że na mapie już mam zaznaczone. Bardzo też sobie polatałem po tych okolicznych Okolicznych mapkach. Pokażę wam coś. O!
勝てそう。
Jak się bardzo mocno w taki sposób wleci w przeciwników, którzy są dużo słabsi od naszej postaci, to automatycznie jest wygrana walka i nie trzeba sobie brudzić rąk nimi. Także bardzo w porządku sprawa. Czy ja to mam tutaj na mapie, czy ja muszę lecieć naokoło? Bo ja już w sumie kurwa zgłupiałem. Na mapie pokazują mi się... Aha, rozumiem. Tutaj coś jest na mapie w tym okręgu.
なんとか 勝 てそう。
Nie chcę sobie brudzić nimi rąk, więc po prostu w nich w ten sposób wlatuję. I jest to też sposób fajny na ekspienie, mimo tego, że tego expa nie jest aż tak dużo. Lepsze to, jak już się gdzieś leci, niż...
よし、見つけたぞ。
No dobra. Czyli to będę szukał tych rzeczy na takiej zasadzie, że nic trudnego nie wymagają. Niczego trudnego nie wymagają ode mnie. Okej, tutaj jest kolejna część. Nie pamiętam dokładnie, jak to miejsce się nazywa, aczkolwiek tam, gdzie można było sobie ulepszać super ataki, to wiedziałem, że Kondzie na przykład napisał komentarz. Nie wiem, czy ktoś jeszcze napisał, o tym mi wspomniał, ale w to miejsce, gdzie można było sobie ulepszać ataki, to ja już to zrobiłem, także żebyście się nie martwili. O, tutaj jest kolejna część, ostatnia, także to byłoby na tyle. No widzicie, mniej więcej tak, na takiej zasadzie też działają te
これで大丈夫だよね。
poboczne questy. Nawet powiedziałbym, że te poboczne questy były trochę nudniejsze. I też kolejny taki minus, wszystkie poboczne questy opierają się na tym, żeby albo coś przynieść i po drodze walczyć z robotami, albo po prostu pokonać roboty. Jest to naprawdę nudne, także powtórzę to jeszcze raz. Jest to dobry sposób na to, żeby sobie podnieść level postaci i tak dalej, ale jeśli zależy wam na czymś ciekawym, no to tym bardziej jeśli chodzi o oglądanie odcinka, no to dobrze by było, gdybym wam tego nie pokazywał, bo naprawdę dużo sobie wczoraj pograłem. Po tym jak wrzuciłem wam odcinek drugi, to naprawdę sobie pograłem sporo. I możecie to zobaczyć w moich statystykach, gdzieś, gdzie sobie będziecie mogli wejść, zobaczyć na przykład na Steamie, to zobaczycie, że dużo, dużo pograłem. Zresztą nabiłem chyba 5-6 poziomów na samym farmieniu tych robotów i na tych pobocznych questach na Gohanie, także to mówi samo za siebie.
これ ね、ブルマさんに 届け に行こう。
W zasadzie zrobiłem wszystko, co się dało, ale widzę, że początek fabuły Namek też nie jest aż taki bardzo ciekawy, chociaż no podejrzewam, że to się szybko rozkręci.
うん、問 題なし。ありがとね、宇宙船。ババッと。
はい。
O! Czy to Bulma będzie w końcu... Tak! W końcu odblokowałem tablicę projektanckiej społeczności, ponieważ to była jedyna, której jeszcze nie miałem. Cena pojazdu. Wiem, że tutaj na pewno mam karty, które mają dobry poziom projektanckiej, ale może nie będę tego póki co wrzucał.
Czy on ma 16 poziom? Ja bym sobie Gang Pilafa wrzucił w sumie, wiecie, wrzuciłbym sobie Gang Pilafa tutaj, bo Bulma z nim ma, Bulma z Pilafem mają premię. Ją wrzucę pomiędzy nich i wrzucę jeszcze tutaj żółwia, ponieważ on ma premię do... W sumie czy ja chcę żółwia tutaj, to aż tak bardzo mi różnicy nie robi. Już wolałbym chyba zrobić to tutaj, o. Szkoleniowa też jej dam, boom. I jeszcze potrzebuję 2 punkty przyjaźni. Gotowanie i wrzucę. I dostałem teraz super mózgochleb, który biegłość projektowania. O, to też dodam dla niej. I takim oto sposobem Bulma jest na srebro, nie wiem dokładnie co to znaczy, ale na pewno sobie nie zaszkodziłem bardziej niż pomogłem, także przechodzimy dalej do fabuły. Jak widzicie, tło już jest też zaktualizowane. Frieza w tle Ginyu Force i Dodoria z Zarbonem. Mam nadzieję, że podróż na Namek nie będzie aż tak długo trwała. Dużo osób, wiem, że z Was, którzy grają sobie poza, z moich widzów też już doszło do sagi Namek, mówiło, że będzie fajnie i tak dalej. No ale ja jakby muszę się ograniczać do tego, żeby fabułę nagrywać na odcinki
さあ、宇宙船の方はバッチ リ 完成よ。
i nie mogę aż tak bardzo pędzić z tą fabułą.
ごはんくん、出発したらしばらく地球に。
はい。
Pewnie teraz będę musiał lecieć do domu, spakować się i dopiero lecieć do Bulmy, prawda? Porozmawiaj z Bulmą, gdy będziesz mieć chwilę.
出発の準備はもう大丈夫？
Jestem gotowy. Oczywiście, że jestem gotowy, tak.
オ ッケー。それ、ごはんくんは。
Idź spotkać się z Krillanem. Punkty doświadczenia! Oh my god! 21 tysięcy to sporo. No to jakiś level chyba wleci, co? 23 level wleci. Dzieci, nie słuchajcie. Dzieci. Dobry raper ze mnie, co? Son Goku, ciężko ranny po potyczce z Vegetą, zaczyna wracać do sił. W międzyczasie Son Gohan wraz z ekipą wyruszają na planetę Namek, nie mogąc się doczekać zdobycia tamtejszych smoczych kul i przywrócenia przyjaciół do życia. Ależ historia zaczyna się, piękna saga. Uważam, że zaczyna się najbardziej. Ej, ja chyba w rankingu sag w moim nowym filmie, który wam serdecznie polecam, chyba umieściłem sagę Frizy na pierwszym miejscu, znaczy w ogóle sagę Namek.
ナ メック星へ旅立つ準備も整い、いよいよ出発のため一同はカメハウスに集まった。
Do żółwia przylecieli statkiem kosmicznym, <laughs> kurwa, jak to wygląda.
なんだよご飯、その頭。
人類が初めて行く宇宙だから、失礼がないようにって 母さんが。
Ale to nie jest poprawnie, bo Gohan przy wylocie był ubrany w mundurek.
なるほどね。はい。
頼んだぞ。
Poza tym ona była wtedy...
絶 対 にドラゴン ボール を見つけ てくれ。
A jest, dobra, Chichi jest.
はい。
おじいちゃん、お母さん。
毎日お手紙出すだよ。
Pisz do mnie codziennie, niech kosmiczna poczta wysyła listy.
それじゃあ出発するわよ。
Pominęli cały ten wątek ze znalezieniem statku i tak dalej, ale w sumie spoko.
ブルマたちがナメック 星に 向けて出発したちょうどその頃、
Szkoda tylko, że tam była kwestia z misterem Popo.
基地に戻り瀕死状態から回復したベジータは、フリーザはベジータたちが地球で手に入れたすでに精鋭の部下を連れてナメック星に向かって いたの。
Oh my god, Frieza.
永遠の命と若さを我が手にするため。先を越されたベジータは焦り、すぐにフリーザを追 ってナメック 星に 急ぐのであった。
Zaczynają się drogi i interesy wszystkich krzyżować na planecie Namek.
フリ ーザが不老不死なんかになったら宇宙の終わりだ。そうはさせんぞ。あれは俺のものだ。
Cicho, chłopie, jesteś zakompleksiony. Przynajmniej tutaj. Tutaj Vegeta jest zakompleksiony. Nie jestem jeszcze aż takim dużym fanem Vegety z Namek. Chociaż lubiłem go, ale nie jestem aż takim dużym fanem Vegety z Namek. Wiem, że wiele osób uważa, że Vegeta z Namek i w ogóle ten zły Vegeta jeszcze w sajańskiej zbroi z naramiennikami i tak dalej to jest najlepszy Vegeta, ale...
そして ブル マたちが地 球を発ち34 日目、ついにブルマたちはナメック星へたどり着いた。
O! Już dolecieliśmy! Bardzo się cieszę. Chociaż teraz rzecz, do której się mogę przyczepić. Bardzo się cieszę, to prawda, że tak szybko to poszło, ale mało jest to teraz klimatyczne, tak jak się głębiej nad tym zastanowić.
や っ たー、ナメック星到着。
Powinno być nawet, żeby unikać statkiem meteorytów, czy coś takiego, chociaż chwilkę, coś, taka interakcja, już ostatnio o tym mówiłem.
ここ、僕がピッコロさんに修行してもらったところにちょっと似てる。
早速 dragon ball を探してみるわよ。ほらほら、これ見てよ。反応がやっぱりあったのよ、dragon ball。
Co się tak podniecasz, kobieto?
本当だ。
やったやったー。ヒャッホヒャッホヒャッホー。
ヒャッホヒャッホヒャッホー。
<laughs>
クリリンさん、あっちに強い木が。
O, jest muzyczka. Wleciała muzyczka.
木？本当だ。やたら強そうなすごい木ばかりだ。
Wielka i bardzo potężna.
それ にちょっと 邪悪 な感じの木が。
Frieza już chyba był, prawda? Na Namek, jak oni wylądowali.
大丈夫だってば。それにそっちの方向ならほら、レーダーの反応でボー ルが4つ 集 ま ってるところ じゃ ない？
A cztery smocze kule w jednym miejscu. No tak, no to wtedy już faktycznie był Frieza i zbierał smocze kule.
そっか、そうだよな。なんだ、ナメック星人たちなんだよ。 <laughs> ビビってそん。
Krillin oczywiście musi troszeczkę rozluźnić atmosferę, po to on tam jest. O, jest dobra, cutscenka, której ja nie przewijam.
あれ、どこかで見たことが。
Vegeta przylatuje.
やっ
サイヤ人の宇宙船だ。
ぱり。
gohan、気配を消せ。悟られるぞ。
はい。
Gohanku!
ベジータだ。あいつしかいない。
Vegeta jak idzie, kurwa, zostawił za sobą dymiący się statek.
フリーザの野郎め、dragon ball 絶対に渡さんぞ。
Ale piękna planeta tutaj jest. Obok.
ブルマさん、地球にこのことを連絡したら一人だけで帰ってください。俺たちは残って dragon ball を集めてみます。いいな、ご飯。
Krillin, bohaterze. Odważni.
わかったわ。とりあえず亀じいさんにこのことだけ連絡する。
Kameji-san.
地球に帰ったら孫くん乗せてまた来てあげるから、往復で2ヶ月ちょっと待っててね。
Nie podoba mi się to tłumaczenie polskie, bo każdy na każdego mówi inaczej, a oni cały czas tłumaczą to tak samo.
2ヶ月。
ん？
いい？
そんな。
ちょっと、なんでまたあれが来るわけ？
いやいや、聞きたいのはこっちですよ。
Kto przyleciał drugą? Ginyu przylecieli pięcioma, więc to nie pamiętam, kto przyleciał drugą.
ありました、フリーザ様。
おお、よしよし。これであと3つになりましたね。 <laughs> 大切に持ってなさい、ドドリアさん。ベ ジータが狙ってるらしいですからね。
Zamboa i Dorian?
はっ。
フリーザ様、たった今、ベジータを追ってキュイが到着しました。
そうですか。
Zamboa i Dorian?
早かったですね。
I Freezer po polsku pisane, ale to jeszcze jestem w stanie to przełknąć.
それと、少し 前に現れ た2つ の大きなパワー反応は突然消えたままです。反応のあった地点を探らせておりますので、間もなく正体がつかめるでしょう。
まあ、問題は私に逆らったベジータの始末ですけどね。
Zamboa i Dorian.
まったく、この私を差し置いて dragon ball を手に入れよう などと考えるとは、見 くびられた ものです。
Zamboa i Dorian! Kurwa, to jest hit po prostu. Jak można tak zbezcześcić te imiona?
ベジー タであれば、キュイがそのまま始末に向かうはずです。
Jak można tak zbezcześcić oryginał?
あ の二人は嫌い合っておりましたので、実力はほぼ互角のはずですから、どちらにしてもベジータはただでは済まんでしょう。
Niesamowite. Szybko przechodzimy do... Szybko idziemy z fabułą, co? Kto tu przyleciał drugim statkiem, bo ja nie pamiętam.
逃が さんぞベジータ。
Aha, Kiwi.
このキュイ様 が片 付けてやる。
A, no tak, jest tak bezużyteczny i nieistotny, że w sumie zapomniałem o nim.
そう、だから孫君たちに伝えて。頼んだわよ。
Dawać.
それじゃあ私は地球に帰るわ。頑張ってね。すぐに孫君を連れて戻ってくるから。
クリリンさん、誰か来ます。
え？
サイヤ人？
違う。ベジータじゃない。もっと。
この辺りのはずだが。
O, będziemy się bić. Będziemy się bić.
なんだありゃ。
え？ナメック星人じゃないわ。
ナメック星人じゃねえみてえだぜ。何者だ。
Żołnierz armii Freezera B.
見たかよ、こいつら
ただの旅行客か。ま、逃げられちゃ楽しみがなくなる。
よし。
ああ、
<laughs> I co kurwa?
宇宙船だ。
Patrzyliście sobie tak, jak wasz statek niszczą, naprawdę? Dlaczego ja zawsze się zastanawiam, dlaczego oni się tak zachowują?
運の 悪 い奴らだぜ。
To jest anime.
こんな時にこんなところへ来るとはよ。
gohan、気を解放しろ。こいつら大したやつじゃない。やるぞ。
はい。
To co? Jazda! Trzeba komuś skopać jakieś sajańskie, nameczańskie dupy. Sajańskie w sumie na Namek. To w sumie nie są Sajanie, tylko żołnierze armii Freezera. To powiedzmy jakieś galaktyczne tyłki.
こいつらの格好、サイ ヤ人が着てた のとそっくり。
O, tak mogę powiedzieć? Bum, bum, bum. Nie ma gościa. Na zwykłe kombo odleciał.
なんだこの戦闘力の 数 値は。
I to jest mój nowy cios, którego się nauczyłem. On się nazywa, nie pamiętam jak, ale 8000 punktów za coś takiego? Oh my god. Krillin już jaki brudny! <laughs>
ヘイ、ナイスナイス。
Krillin jaki brudny, ja pierdolę. I widzicie, o co mi chodzi? W tej grze fabuła w dużej mierze, do tej pory przynajmniej, to są cutscenki, oglądanie, walki dosłownie 10 sekund i dalej oglądanie.
フリーザ様、先ほどの2つのパワー反応、どうやらただものではないようです。また戦闘力が一瞬上昇し、偵察の2人を倒した後。
それは妙ですね。ベジータでもなさ そうですし。
No nie wiem.
はい、ベジータとは反応が違います。
1500ですか。放っておいてもどうってことはありませんが、態度が良くなさそうですね。今度見つけたら消してしまいなさい。ベジータの始末はキウイさんにでも任せましょう。
Mogę coś porobić, coś polatać, czy teraz będzie cały czas oglądanie?
くっく、聞こえてるかベジータ。フリーザ様の命令だ。これで堂々と貴様を殺せるわけだ。
笑わせるな、キウイ。貴様にこの俺が殺せると思うのか。
はっはっは、貴様の目は節穴か。俺様の戦闘力の方が明らかに上回ってるぜ。
Poziomy mocy były jeszcze brane pod uwagę. W sumie było to fajne. To był jeden z fajniejszych elementów w ogóle sagi Namek. Potem uważam, że dobrze, że został porzucony, bo uważam, że to było coś takiego charakterystycznego dla w ogóle sagi Namek, dla sajańskiej armii i tak dalej. Potem to już nie miałoby sensu, gdyby to wszystko określano liczbami. Będę chodził Vegetą! Oh my god! Oh my god! Czy ja mogę sobie zrobić postać tutaj, o? Ojejuniu! Ojejuniu! Podblokować coś mu mogę? Hop. Aha, nie, muszę zrobić trening, ale mogę zrobić to. Mogę zrobić mu to, paleta super ataków. Będzie to, ok. I jeszcze sobie coś w szamie, co wy na to? Patrzcie, co się dzieje. Vegeta ryby je na Namek. Prawdopodobnie walka z Kiwim będzie banalna, ale chcę sobie też Vegetę trochę tutaj podrasować. I teraz przez 3 minuty muszę go zabić po prostu. Ale to żaden problem.
キウイの野郎、俺を見 くびっ ているようだな。
Już widzę cię, Kiwi, wariacie.
ちょうどいい目障りだ。
164 tysiące HP.
片付けてやるぜ。
I tutaj też można zbierać orby. Fajnie, fajnie, że tak też to zrobili. Kiwi, wariacie, jesteś nikim.
いたな。
Waleczka, waleczka, waleczka Vegetą.
まさか貴様の方からやってくるとは。その戦 闘
No, masz poziomów takich szans, nie bądź taki, czeka cię lada gratka.
じ ゃあいい、この俺が地球 に行 った時、奴ら
Pobyt na ziemi nauczył mnie pewnej drobnej sztuczki.
逃げ
戦闘力のコント ロールを。
Jak kontrolować poziom mocy, wariacie. Ha!
バカな。1万9000、2万、2万1000、2万2000。
Ha, co się Kiwi, wariacie, stało? Zjadłem przed chwilą, kurwa, 3 tony ryb. Myślisz, że dlaczego jestem taki silny? O, Zarbonowi też pękło.
故障だとは思うが、ベジータにセットしたスカウターの数値が
2万2000だと。お前のスカウターは旧型だからな。そんなバカな。俺の新型も故障か。
我々の
24 tysiące. To było fajne, jak się podniecali tymi liczbami. Podobało mi się zawsze to. Będzie waleczka! Jest waleczka!
俺とお前は互角の強さのはず。
Kiwi 60 tysięcy HP ma.
この俺は絶えず実戦で戦ていたんだ。地球じゃ死にかけたほどの戦いだった。フリーザのところでぬく ぬくとしていた貴様といつまでも互角だと思うか。
Wypróbuję sobie różne ataki. Wypróbuję sobie różne ataki, chłopie. Czekam na Final Flasha. Ale to w Cell Sadze dopiero będę mógł Final Flasha użyć.
手伝ってやるぜ。
Namerundayo, wakarayo, namerundayo. O, nie mam ki. He. Namerundayo, wakaranayo. Garikuho. Dawaj, ziomeczku. Kiwi nie ma 98 tysięcy HP expa. Teraz będą brudne fajerwerki. To jest to.
汚ねえ花火だ。
Paskudne fajerwerki. Dirty Fireworks to się nazywało.
ベジータの2万4000ってあっさりとキュイのやつをや。
驚くこ とはないでしょう。
Ale dużo expa zebrałem, co nie?
ベジータは絶えず最前線。それにしても無謀でしたね。
Nie wiem, jaki błąd popełnia, sprzeciwiając mi się.
フリーザさん、あちら の 方向にナメック星人10匹ほどの反応が。
わかりました。持っているといいですね。5つ目のボール。さあ、行きましょう。
O, jest! To jest to! To jest to! Tak, że to będzie pozytywny moment, żeby skończyć ten odcinek. Bardzo się cieszę.
もうダメよ。
Medal Vegety.
もうおしまいだ。
Skończymy tylko tę cutscenkę.
ブルマさん、とりあえずここを離れ
まずどこかに隠れないと。
なんとかなりますって。
きっとナメック星人さんが宇宙船直してくれますよ。
いいわね、楽観的で。
Nie możesz teraz latać i miotać, okej. Postacie, nie, społeczność, tablica społeczności. Wrzucam sobie Vegetę tutaj do Goku. Czemu nie mają żadnej tej? Od wroga do przyjaciela. A, Piccolo i Tenshinhan muszą być koło siebie.
Dobra, to potem to sobie ustawię. Tak czy siak bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Trzeci odcinek Kakarota uważam za zakończony. Jesteśmy na Namek. Fabuła zaczyna się powoli rozkręcać. Mam nadzieję, że w przyszłym odcinku albo zrobimy tak, że przejdziemy jeszcze trochę fabuły i potem zrobię w piątek albo sobotę streama, ponieważ piątek albo sobotę znowu będzie stream z Kakarota i wtedy już na pewno skończymy sagę Namek. Albo zobaczę, jak w tygodniu będę miał czas i wtedy podejmiemy się fabuły od tego momentu już na streamie. Także bardzo dziękuję jeszcze raz. Nie zapomnijcie o zostawieniu oceny. Widzimy się w przyszłych odcinkach. Na razie. Cześć.